Tak, tak.
<laughs> No dobrze, no to czy mógłbyś od razu na wstępie poopowiedzieć, jak w ogóle doszło do nagrania tego słynnego filmiku?
No znaczy to było tak, że w ogóle mieliśmy, znaczy mieliśmy tam swoją taką ekipkę, mieliśmy sobie grali i czasami sobie tam w weekendy od poniedziałku tam do na przykład do piątku sobie graliśmy w piłeczkę, nawet do niedzieli graliśmy sobie w piłeczkę.
Mhm.
No i tak to ten filmik w ogóle powstał, że mieli te, ten znajomy właśnie przyjaciel nasz nie zabił się i w ogóle, no i mówimy, że coś co no, nagramy, nie? I nie wiedzieliśmy w ogóle, że to tak wyjdzie, że to trafi do internetu i że w ogóle to będzie hitem internetu, nie?
Tak.
No i a po latach w ogóle tych, to tak w ogóle byliśmy wszyscy w szoku, nie? <laughs> No tak.
Okej, czyli nie spodziewałeś się, bo to było tak, że wy po prostu nagraliście ten filmik do kolegi, tak, na waszą grupkę na Messengerze w ten sposób.
Tak, na Messengerze, tak.
No i ten kolega właśnie miał otrzymać ten filmik i co go miało zmotywować na następny raz, <laughs> żeby przyszedł, tak?
Żeby przyszedł, tak, no.
No i dobrze, no i wyszło tak, że zaczął ten filmik wędrować po różnych pewnie grupkach, powiedzmy fanpage'ach i ogólnie po internecie.
Tak, to nawet na, to nawet na TikToku było w ogóle i w ogóle też memy tam w ogóle tworzą na YouTubie i w ogóle na TikToku tak samo też, nie?
Tak, tak. Pewnie, no więc to się odbiło szerokim echem, bardzo niespodziewanie na to wychodzi. Eee, no to tak, no to może na wstępie, bo ty już nie mieszkasz w tej okolicy, gdzie, e, gdzie, nagra- gdzie był nagrany właśnie